Ponar. Polska firma. Polskie rozwiązania dla przemysłu. Jesteśmy liderem w branży elementów i układów hydrauliki siłowej. Naszą siłą są ludzie. Zespół wysokiej klasy profesjonalistów z wieloletnim doświadczeniem stanowi gwarancję najwyższych standardów i doskonałej jakości oferowanych produktów. Kompleksowa obsługa. Pomysł, projekt, realizacja. Niezawodność systemów. Indywidualne podejście do klienta. Doradztwo techniczne. Serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Ponar. Jakość, precyzja, doświadczenie.